Hej, to jest Jecie, dziś kolejny film na moim kanale, mianowicie dzisiaj, jak widzicie, gram sobie Fortnite, a będzie to część losowa lotnia. Jak widzicie, tutaj mam losową lotnię. Ym, bo w sumie nie mam wszystkich kolorów lotni. Chciałem wierzyć, że mam, kurde, tylko nie mam takich najbardziej hardkorowych. Trudno, no nic. A, jak to się trafi? Jak się trafi ta, to będą złote, jak się trafi ta, to będą fioletowe, okej? Okay? Dobra, to jesteśmy ustaleni yy, i gramy. Matix miał z nami być, ale od nas no nie odłączył, ale nie zgłaszał długo gotowości, no i po prostu go musiałem opuścić. Ym, gramy oczywiście w solo. To... A, nie powiedziałam wam najważniejszego. Gram na swoim nowym kompie. Dlatego oczywiście jest odcinek z Fortnite'a. Tego, że na moim kompie no bagowało, nie dało się grać, jeśli się nagrywało. No więc teraz już się da. Powiem wam, że ja się bardzo cieszę z tego powodu. I my sobie chyba polecimy, na co byśmy sobie polecieli. A tutaj sobie polecimy, ja sobie tutaj lubię latać, słuchajcie, a jestem mega ciekawa, jaka lotnia mi się trafi. Ogólnie to w Fortnite tu bardzo szybko mi chodzi, nie mam żadnych zastrzeżeń, więc bardzo się cieszę, że wreszcie mogę dla was yy, nagrywać z Fortnite'a. Yy, więc no. A, i nie mówcie na mnie nubek, bo ja nie jestem jakaś zbyt dobra z Fortnite'a oczywiście. Ale no, też za zła nie jestem, trochę już gram w tego Fortnite'a, jakby nie było. Mm, no. A, i słuchajcie, robię jeszcze coś takiego. Piszcie w komentarzu swoje nazwy i będę robić losowanie i kogoś dodam w Fortnite do przyjaciół. Yy, Okej, my sobie lecimy tutaj na taką fajną miejscówkę. Ogólnie ja ją bardzo lubię. Z Natixem, o, zu, ta było złote czy fioletowe? To chyba było złote. Dobra, mogę zbierać same złote bronie. Hardcore. Powiem wam, że tej rundki chyba dość długo nie przetrwam. Um, dobra, lecimy sobie tutaj. Tutaj. I normalnie jesteśmy, nie?
Yy, ciekawa jestem, czy mi wypadnie jakaś złota rzecz. Yy, oczywiście. Albo wiecie co? Jak wypadają te mityczne, to zrobimy, że można złote i fioletowe. I tak to nie jest żadne utrudnienie ani ułatwienie, bo a, oczywiście leczenia można. Oj, już wywalam, już jasne, jasne. Yy, bo nie pamiętam, ile ja już to mówiłam, które było za fioletowe, które za złote, więc żeby było fair, to po prostu tak zrobię, dobra? Yy, I no. Yy, no, dobra, to idziemy sobie po kolejną skrzyneczkę, tutaj wbijamy, nic złotego, jak zwykle, tak myślałam. Może w chacie u Piorzecha będzie jakiś złoty itemek, choć wątpię w to szczerze. Yy, no, dobra. Ale jestem smutna ogólnie, że tak mi się trafiło. Przecież ja to zaraz przejdę, zaraz tu ktoś przyjdzie i mi po prostu zabije, tak zaszczelnie. Yy, dobra. No, kiedyś tam, tam są ogólnie cztery skrzynki, a nie pięć. Jeden, dwa, trzy i tam w krzakach jeszcze y, jeden, y, tam są trzy, to będzie cztery i tutaj będzie, i tam jest pięć jeszcze w krzakach. Ym, no, myślę, że to się ogólnie uda, ta gierka. Jakby był winek, to by było idealnie, po prostu znakomicie. No, no jak zwykle tego nie będzie, no jak zwykle nic, nic fioletowego, nic, yy, nic, yy, nic um, złotego, więc wbijamy sobie tutaj. Oczywiście yy, poteczki sobie weźmiemy. Proszę, by coś fioletowego lub złotego. No kurde, ten, ten chłop tak mnie chyba nie słucha. No kurczę, on chce, żebym ja przegrała chyba. Dobra, yy, dobra. Yy, czyli pijam sobie poty. Dobra. Yy, zyskaj pięćset osłony, wow, normalnie. Yy, a i tutaj otworzyliśmy, otworzyliśmy chyba, to teraz idziemy do krzaczków. Może tam coś się trafi, a jak nie, to na okolice pójdziemy. Yy, no. No i jak zwykle nic, tylko duża pota. No chociaż mamy więcej jakby swojego tego mm, osłony kewa, yy, bo mm, żeby nas normalnie... W ogóle piszcie, co robić, bo ja tak ogólnie teraz ym, właśnie te, te zadania wykonuję i nie dostaję expa, jak mam setny poziom. I nie wiem właśnie, jak to naprawić jakby. Dobra, tam mamy y, okolice. Y, to idziemy sobie na tą okolicę. Y, I może... Czy ja... Nie, nie idziemy na okolicę.
Widziałam tam typa, zaraz pewnie zginę, to idziemy do tej takiej ciężarówki. Pewnie mnie ze snajper albo coś w ten desen. Y, dobra, nie życzmy sobie źle, ale nieźle już przetrwałam. Jest pięćdziesiąt siedem osób, a bez broni to i tak szacun, nie widzowie? Więc no, i ogólnie piszcie jakieś pomyśliki na takie challenge'iki z Fortnite'ika. No, no jeśli takie chcecie, no po prostu piszcie, nie? Bo ja y, mm, ogólnie właśnie nie wiem, jak to za bardzo z tego Fortnite nagrywać. Czy tylko czy właśnie takie challenge. No nie wiem, nie mam pojęcia, powiem sobie. I znowu nic, może na kargołodnym, ale nie, kargołodny jest poza strefą. Y, dobra. No, powiem wam, widzowie, że to jest już typowa przegrana. Po prostu nic. Już chociaż nawet pistolet bym chciała. Ej, a są jakieś zrzuty? No nie ma jeszcze jakichś zrzutów. Żadnych zrzutów, słuchajcie, nie ma. Yy, więc to jest szkoda, bardzo wielka szkoda. Bo w zrzutach to by coś było, słuchajcie, widzowie. Mogłoby i coś być, no. No jedyną teraz moją bronią to będzie motorówka, no po prostu super. Więc popłyniemy sobie tam y, do tej, y, do strefy, tak no, nie odpalamy tego wyścigu, dobra, czekajcie, bo tutaj snajperka zasłania, gdzie ja jestem, tak, dobrze, w drugą stronę płynę. Czekajcie, trzeba tego ziomala rozwalić tam. No, zaraz zaczniemy mnie strzelać, po co ja to robiłam? Teraz zginę, zginę, marnie zginę. O nie, tam jest jeszcze dwóch tych ziomali. Czekajcie, patrzcie, patrzcie. Tutaj podejdziemy. Tam ma chyba coś, nie ma tutaj chyba nic. O nie, zniszczyli mi motorówkę, to już po mnie jest. To uciekamy. Ej, jak oni mnie teraz... Druga motorówka. Oni mnie teraz nie zauważą, to będzie świętojańskie po prostu. Yy, dobra. I uciekamy. Znaczy uciekamy. No i widzowie, tak to się robi, tak to się kurczę robi, nie? Tak to się robi. Nie, w ogóle myślałam, że już po mnie jest, a tu się tak okazało, chyba że się teraz tak przygapię, że nie, że jednak nie. Yy, ale dobra. Mm, gdzie za strefę, gdzie ja w ogóle jestem? No dobra, jestem w strefie. Oni tam byli ci typowie. Yy, czekajcie, patrzymy sobie na mapkę. Um, nie ma żadnych zrzutów dalej, to chyba będziemy musieli czekać na tej motorówce, aż zrzuty się nie pojawią, bo inaczej to słuchajcie, to marna rozgrywka. Yy, no e, nie. Marna rozgrywka.
Już jest osiem minut filmu, ale myślę, że mimo to ten film będzie troszeczkę dłuższy, no bo w każdym razie te rozgrywki troszeczkę też trwają. O, jakaś skrzynka, to my sobie tutaj wyciągniemy na chwilkę. No, ale myślę, że to docenicie też, że zaczęłam nagrywać Fortnite, a teraz Fortnite jest taką bardziej jeszcze grą, no wiecie, no znaną, no Minecraft to już no mało, no nie, że mało ludzi gra, bo teraz ludzie ulepszają Minecrafta, dodają jakieś fajne rzeczy, jakieś mody i, i Minecraft nadal się rozwija. Minecraft dla mnie jest moim zdaniem dalej super grą, ale no Fortnite ma chyba większą popularność. Szczerze nie wiem, ale kiedyś mi chyba tata mówił, że właśnie Fortnite zajmie Minecraft. I, i właśnie teraz sobie tutaj tak pływamy, żeby po prostu czekać, aż jest trzydzieści pięć osób, a ja ani jednej broni, tylko leczenie i poteczka. Ej, powiem wam widzowie, chyba byśmy sobie wypili te potki. Tę potkę w sumie, bo mamy jedną. E, żebyśmy mieli więcej po prostu he kewa. O, i płyniemy, płyniemy sobie tutaj do strefy. Kurczę, tylko to chyba jest nie przez wodę. To nie. Wróć. Tak do wody. O, slopa se rozwalimy, patrzcie. E, e. Kurczę, jest jakiś rzut? No nie ma dalej rzutów, co to jest normalnie? E, dobra, tam jakaś woda, słuchajcie, prowadzi. Więc my się postanowimy, e, my się postaramy tą wodą tam dopłynąć. No nie no. Yy, do strefy normalnie. Tutaj jest to to. Wow, jest dwadzieścia cztery osoby, a my mamy, nie mamy ani jednego killa, ani... Oczywiście no nie zginęliśmy, no to jest po prostu moim zdaniem szacun, kurde. Ja nie mam żadnej broni, widzę, przypominam, żadnej broni. Zero broni. Ja gram po prostu na leczenie. To jest niemożliwe, patrzcie, jakaś skrzynka i takie. Teraz mi wylatuje coś fioletowego. No ale oczywiście nie wyleciało, no kurde, co miało wylecieć, nie? Um, słuchajcie, rozgrywka już dobiega końca. Ja nadal nie mam broni i ginę. Ej, on ucieka przede mną, ja cię! Jak go załatwimy, to będzie chyba jakiś normalnie cud. Yy, dobra, słuchajcie. Ej, my go załatwimy, na maksa go załatwimy, normalnie na maksa go załatwimy. Co?
Nie, to było odjechane. Powiem widzowie wam, że było to odjechane. Yy, ani jednego życia nie straciliśmy, tylko no po prostu troszeczkę keba. Ym, a my dalej gramy tylko na leczeniach, kilofie i po prostu niczym, niczym nie gramy. Co ja mam was powiedzieć tutaj? No, ym, to jest trzynaście osób i dodatkowo na solo. Jak ja to wygram, i to nie moja pierwsza w sumie wygrana na solo, bo na oddziałach to już nieraz wygrałam, ale na solo to jeszcze ani razu. Ym, więc normalnie szacun. Kurde, ja nie mogę, jak ja to wygram, to ja nie wiem, co ja zrobię ze sobą. No serio, to jest tak teraz irytujące wręcz nawet można powiedzieć, bo nie ma tu żadnego zrzuta. Nie mam żadnej broni, normalnie ten. Ej, jakbyśmy mieli trapa, to byśmy tu skampili, fajnie by było, nie? Skampilibyśmy tutaj i czekalibyśmy... O, wreszcie coś fioletowego. I byśmy czekali normalnie na kogoś. Ale dobra, połowimy sobie coś. Ym... Yy, dobra. Ja nie umiem ogólnie łowić. Nie wiem, czy was to uprzedzałam. No i nic fioletowego nadal, kurczę, słuchajcie. Nie ma nic fioletowego. No jakieś drewno mi wypada, jakieś coś, ale nie ma nic fioletowego, no. No nic, po prostu widzowie, no nic. No słuchajcie, my tu chyba zostaniemy w tym domeczku. Tylko szkoda, że ja nie będę słyszała w sumie stópek, bo jak ktoś tu idzie, to słychać takie dreptanie, a ja mam wyciszony głos, żeby mnie było lepiej słychać. Yy. I po co ja tracę to? Ej, bandaże się da włożyć do bandaży. Nie da się. Co to było, widzowie? Co to było? Uciekamy stąd. Takie... Co to było, widzowie? Co to było? Przepraszam was, słuchajcie, za te głosy. Ym, jakieś tam otwieranie drzwi, ale to jest normalnie rekord. Jest dziewięć osób, a ja przetrwałam bez broni. To jest normalnie szacun dla mnie. Kurczę, naprawdę, jak ja to wygram, to nie wiem, co ja zrobię. Yy, słuchajcie, przepraszam za jakieś klaskanie, jeśli coś w ogóle słyszycie, nie wiem. Yy, yy, zaraz, yy, zaraz. Słuchajcie, widzowie, yy, przepraszam was za to, że mówiłam tak zaraz. Yy, ale kurczę, tam jest jakiś typo. Uciekamy przed nim, bo jest osiem osób.
Dobra, mam nadzieję, że my to wygramy. Ale nie, wątpię w to też tak trochę w sumie, bo my mamy, nie mamy żadnej broni w sumie. E, mam tylko bandażownicę, to jest co jedyne, będę się nią leczyła, jak ktoś mnie będzie bił, nie? E, dobra. E, w sumie to jest, e, tam jest kolejny typek, tam widziałam kolejnego typka. Ym, no, y, więc słuchajcie, mm, tak. Tak wam chciałam powiedzieć. Y, no. Y, I zaraz, słuchajcie, będziemy oczywiście ten filmik kończyć, bo to już troszeczkę trwa. I słuchajcie, ym, ale czekamy do końca tej rundki, ponieważ jest siedem aż y, osób, znaczy tylko osób, tylko siedem. Y, słuchajcie, ja zamknę jeszcze drzwi i tu będę kampić w takim e, boksiku zaraz. I ja myślałam, że teraz mi ktoś zaszczeli, takie puf i ponad, ponatix, nie? Y, dobra, y, kampimy, y, znaczy nie wiem, czy właśnie taki bardziej incognito zrobić, czy kampienie w boksiku, ale chyba zrobimy incognito. Dobra, i czekamy na jakiegoś gościa, nie? Jak my go pokonamy, to będzie normalnie cud. Dobra, ej, gdzie oni się w ogóle biją? Bo ja tutaj nie widzę w ogóle takiej jakby... No, tam ktoś jest. Wiecie, takiego... Mm, bicia się przez kogoś, albo coś takiego, jakieś tutaj walki normalnie. O. Ktoś tam leczy. Gdzie on jest? Nie! No poddam się. No i słuchajcie, to koniec, tak tam widzę. W tym odcinku to tyle. Pa!